Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Mściwujewski, razem ze mną Denis Załęcki.
Siema.
I zaczniemy inaczej ten wywiad. Słuchajcie, dostać się do Denisa na ściance to jest coś nieprawdopodobnego. Denis, wielka przemiana, co? My się znamy jeszcze z Bułgarii, kiedy byliśmy na gali I F M i tam jeszcze nie było takiego efektu wow, na ciebie show. My wiedzieliśmy, że ty masz takie zadatki. Dziwi cię to wszystko, co się dzieje wokół ciebie, że no dostać się do ciebie jest gorzej niż do gwiazd walk wieczoru.
I teraz będzie tylko gorzej. <laughs> Kurwa, trochę mnie to przerasta powoli. Nie, śmieję się. Fajnie, fajnie. Yy, no nikt się nie spodziewał, że tak się potoczy moja kariera. Yy, I wcześniej pe- pewne federacje dostały propozycje, na przykład od Nitro, żebym walczył, żeby mnie wzięli, rozumiesz?
No Nitro proponował cię Fejmowi, bo mówił o tym na Twitterze.
Tak, tak. Fame mnie nie chciał, <laughs> a teraz chce. <laughs> Także się tak...
Chcecie Fame? Masz propozycję walki?
No, Boxdel pisał, nie, że kilkukrotnie tam chyba, kilkukrotnie. Yy, mi nie chodzi o wiadomości prywatne, mi chodzi, że pisał yy, oficjalnie, że zapraszamy Denis do Fejmu. To chyba też widziałeś, nie? Czy nie?
No widziałem, widziałem.
No to, to co pytasz, kurwa, głupio?
No żebyś ty dopowiedział.
<laughs> No.
<laughs> Słuchaj, no właśnie jest taki jeden gościu w Fejmie, który chce z tobą walki. Jest to Shelly.
Kto? Chce?
No przecież wiesz o tym, że chce.
Kurwa, dawaj go. Dawaj go, a na, na to będzie podwieczorek.
E,
Taka, taka minutówka jedna, minutka starczy, myślę.
wy chyba nawet rozmawialiście o waszym pojedynku.
Coś tam rozmawialiśmy, tak, że, że on mówi, że jak ludzie będą chcieli, to pewnie to możemy to zrobić, nie? Jak najbardziej.
To jest pytanie retoryczne, nie?
No, ja to teraz Kubiszyna, później jego podopiecznego wyjaśnię. Wyjaśnię w sportowy sposób. Ale nie wiem, czy będzie chciał się bić, jak zobaczy, co zrobię z jego trenerem. Skoro uważa go za ninja, jako kurwa wszech kurwa kota, wszech, kota wszechczasów, no to jak, zo, jak zobaczy, co zrobię z tym tam pędzlem, co stoi za mną, to naprawdę kurwa zmieni chyba zdanie.
A właśnie, bo to jest w sumie e, tak jakby jeden team, bo to jest trener i uczeń. E, ty na początku chyba miałeś te relacje z Shellim takie normalne, ale potem e, ostro zareagowałeś na jego słowa. E, widziałem też wpis.
Co mnie obgadujesz?
No tak troszeczkę.
No, co?
Widziałem, że zareagowałeś ostro na słowa Shelly'ego a propos tych umiejętności.
Tak, bo, bo niech, niech ten, jak to się mówi. Yy... Kurwa, widzisz, yy, rozgadała mnie i już, już, już <laughs> nie zdenerwowała.
Monia cię zdenerwowała.
Nie, bo widzę tego mordę i już się kurwa...
No to przejdziemy do niego. E, przeprosił cię na konferencji z tego, co słyszałem.
Dawaj do niego, no. Tak. Przeprosił mnie za pewną kwestię, jeszcze nie za inną kwestię. Gdyby mnie przeprosił, gdyby nie powiedział tego wywiadu yy, po konferencji, w której nie było spin i by mnie nie, nie naobliżał u Mateusza Kaniowskiego, że, że, że zachowuje się jak pedał, że frajer i tak dalej.
U Mateusza, tak?
Podałbym mu rękę, mógłbym go nawet kurwa przytulić, wiesz o co chodzi, jestem normalnym gościem. Potrafiłem teraz mi walkę wstawili moja y, y, jakaś tam federacja, jakaś tam walka na gołe pięści, nie będę jej promował. Wstawiła moją walkę, widać gościa rozpierdolam knockout, pod, przychodzę, podaję mu rękę, przybijam, bo mi go żal, wiesz o co chodzi. Potrafię normalnie się zachować, podać rękę. No jak walczę z pałami, no to, no to jak? No jak wyzywa mnie, ciśnie mi, no to ja się z takimi osobami nie będę witał, ani nie będę wybaczał. Gdyby, gdyby tego nie zrobił, To podałbym mu rękę i tak dalej.
No właśnie, ale skoro cię przeprosił, to nie mogłeś już podać mu tej ręki?
Nie. Gdyby, gdyby nie zrobił tego wywiadu, który mnie obraża, to bym mu podał rękę. Ja bym mu podał rękę. Ja to mówiłem każdemu dookoła, że ja mu podam rękę, jak przeprosi. Po chuj ten wywiad zrobił. Niepotrzebnie. Niepotrzebnie sobie robi gość problemy.
Jak ci się siedziało razem z tatą na konferencji High League?
Śmiesznie, mi się śmiać chciało cały czas. No.
W ogóle ty się spodziewałeś, że... Tw- bo to ty namawiałeś podobno właśnie taty do przyjęcia.
No Halik dzwonił, dzwonił do mnie trzydzieści razy dziennie przez parę dni i mówię, kurwa dobra, chuj, namówię tego ojca. No i go namówiłem, udało się.
Kto jest większym wariatem, ty czy tata?
Mój tata taki bardziej spokojny, ja taki jestem, kurwa, wiesz, mój tata ma też zapalnik, ale trochę tam dalej, kurwa, ja taki jestem, że od razu się odpalam, ale spokojnie, na walce się nie odpalę, na walce się odpalę w, ta, w tym momencie, jak będzie, kurwa, kwiczał i będzie taki moment, że będę go dobijał, wtedy się, kurwa, odpalę i naprawdę go zmiotę. Możecie nie wierzyć, wszyscy, wszyscy nie wierzą we mnie, ale kurwa, udowodnię to.
Słuchaj, no ty jesteś underdogiem w ogóle w tym starciu.
Może powiem ci tak, jestem underdogiem i to sporym, bardzo sporym. Yy, powiem ci tak, tlenu, tlenu myślę, że mi nie zabraknie. Ale jak się nimi zabraknie, to pójdzie, jak zabraknie mi tlenu, to pójdzie siła charakteru, jak to się mówi. Nie wygra, nie wygra.
Denis, ja słyszałem, że ty bardzo mocno przygotowujesz się do tego pojedynku.
Przygotowuję się tak mocno jak nigdy. Jestem przygotowany w stu procentach, nie zabraknie mi niczego. Niczym, w niczym nie będzie lepszy, czy w pracy na nogach, czy w parterze, czy w zapasach, czy w stójce, czy w szybkości, w dynamice, wytrzymałości, w niczym. Niczym, żadnych argumentów mu nie dam. Będę go w każdej płaszczyźnie niszczył.
Słuchaj, my wiemy, że ty masz tą siłę ciosu, przypomnijmy galę I F M, kiedy...
Nawet nie wiesz, jaką teraz mam. Kurwa, chłopie, ja schudłem dwa kilo, a wygląda jakbym z piętnaście schudł, tak woda ze mnie zeszła.
No właśnie, taki chudszy dużo.
Jest takie pierdolnięcie, jest takie pierdolnięcie, chłopie, że naprawdę zobacz tą walkę, nie mrugaj, nie? Tylko trafię na punkt, jest koniec, nie?
Może się skończyć...
Nawet jak dostanie przez gardy, no on, on będzie kwiczał, naprawdę on będzie płakał. On, on, on tak mnie nie docenia, on tak mnie nie docenia. A dobrze, niech mnie nie docenia.
Denis, może się to skończyć tak, jak się skończyło w Bułgarii. Ja przypominam, słuchajcie, tam poszedł ciężki knockout, chyba pękł oczodół w ogóle.
Ale tam poszedł taki, no po, poszedł na koło, bardzo mocny cios. Ale to był taki, kurwa, wiesz, taki średnio wyprowadzony, brzydko to wyglądało. W sumie mocny, ale nie mocny. Teraz jest, teraz będę mocna. Teraz
Co cię w ogóle tak zmotywowało do treningów? Bo Mateusz, trzeba przyznać, no to jest kawał zawodnika, nie? To jest mistrz świata mhm. I to właśnie to cię zmotywowało, że to już nie jest, nie wiem, gość, który trenuje amatorsko, tylko no to jest zawodowiec.
wolę walczyć z zawodowcami, wolę walczyć z tymi, który, którzy, którzy ludzie uważają, że ten jest ode mnie lepszy, ten jest lepszy. Chcę walczyć z takimi i chcę udowadniać, że to ja jestem lepszy.
Masz chęć pomszczenia trochę swojego kolegi Tysona?
Nie uważam, żeby to była, żeby to było pomszczenie Tysona, chociaż wiele osób tak uważa. Chyba nawet trzy czwarte, kurwa, tak osób uważa. <laughs> No, yy, po prostu pokażę mu, gdzie jest jego miejsce i nie fajnie, że tak mnie nie docenia. Po prostu się przeliczy.
Denisa, jeszcze chciałem poruszyć sprawę twojego taty. On martwi się o jego pojedynek, czy nie? Czy bardziej przejmujesz się swoim pojedynkiem?
Bo już walczyły z Elanem, także wiesz, jak możesz porównać ich umiejętności.
O ojca się w ogóle nie martwię. O siebie też się w ogóle nie martwię. Ja i takiego walki nie będę oglądał, będę siedział w szatni. Nie mogę tej energii przenieść na jego walkę. Chciałbym bardzo, ale nie mogę. Dla mnie to jest bardzo ważna walka, najważniejsza w życiu. Mam dużo do sobie, sobie do udowodnienia i wszystkim kurwa dookoła niedowiarkom, że to zrobię. Yy, Będę siedział w szatni, słuchawki na uszy i spokój, pełen spokój.
Jeszcze tak a propos tylko tego fejmu chciałem się dopytać. Ty byś, e, jeżeli federacje by się dogadały, to byś poszedł na wypożyczenie, byś mógł zawalczyć na wyjeździe?
Jeśli federacje by się dogadały, tak.
A odejść po złości byś nie mógł.
Nie, nie jestem pała, nie jestem chorągiewa, nie odchodzę po złości. Jeśli dwie osoby się dogadują, dogadują się finansowo, dogadują się słownie, powiedziało się A, to się mówi B. Jeśli coś komuś nie pasuje, no to dogadujemy się tak, żeby znaleźć złoty środek. Jak powiedzmy, no nie wiem, kurwa, yy, mi to nie pasuje, jemu to nie pasuje, to znajdujemy się złoty środek i się dogadujemy. No ja nie jestem taki, żeby zapierdać tu, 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 tu. Mogę dać się, mogę się wypożyczyć, to dziwnie brzmi, bo nie jestem jakimś przedmiotem, <laughs> wiesz o co chodzi. Takie wypożyczenie czegoś, ale jak się federacje dogadają i się dogadają między sobą, no to jak najbardziej, dlaczego nie?
A są już jakieś słuchy, że się powoli dogadują, czy nie?
Coś tam słyszałem, coś tam słyszałem, tak, nie wiem, nie chcę zbytnio gadać, jak się dogadają, oni się odzywają, przyjdę, Szeliego czy tam kogoś mogę raz, dwa zmieść i tyle.
A masz jeszcze kogoś innego na oku, czy nie?
Yy, był plan, żebym zrobił walkę kiedyś, kiedyś, wcześniej już na I F M z Normalem, nie?
Tak, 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 tak.
Dlatego teraz yy, mam paru zawodników jeszcze, którymi chcę wygrać, przejść ich i po nowym roku może coś się pomyśli, zobaczymy.
Ostatnia sprawa. Wy Denisa nie znaliście wcześniej. Ja ciebie znałem jeszcze przed tą twoją sławą. Eee, nie zmieniło się to z tego, co widzę, co?
Nie, ja jestem cały czas taki sam. Ja to nie jestem kurwa jakaś gwiazdka, co będzie, wiesz, chuja. Wiesz o co chodzi.
Tak, ale, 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 ale czasami mi świruje.
Kurwa, już mi się nawet nie chce gadać, tyle już wywiadów.
Dobra, dobra, ty jesteś tam któryś w kolejce. <laughs> Dzięki, Denis, trzymaj się na razie.
Trzymaj się.